Zobaczcie, jak jest pięknie. No coś cudownego, kurwa. Cisza, spokój. Połowa stycznia. Kurwa, tyle słyszałem. Zamiecie śnieżne, burze śnieżne, kurwa, nad polskim Bałtykiem, w tym Trójmieście. Cholera wie, co się będzie działo. A tu spokój, cisza. Przyjemnie, ciepło. Zobaczcie, cofka była, to się taki uskok zrobił. Tego nie było tutaj na plaży. Ale to tylko w tym miejscu, czyli musiało tutaj akurat... Ale też trochę dziwne, że kurwa, to wszędzie by było. Ale może tu jest takie wzniesienie, nieważne. No kurwa, coś pięknego. Zobaczcie, zaraz trzeba iść do wody. Jest tak tu cieplutko, powiem wam, że tu jest znacznie cieplej niż tam w głębi lądu. No woda jest cały czas cieplejsza, kurwa. Niesamowite. No jaram się, bo kurwa zimą jeszcze nie mieszkałem nad morzem. Coś pięknego. No zupełnie warto wyjść, bez względu na to, czy się nad wodą mieszka, czy w mieście, czy w górach, wszędzie jest trochę zieleni. No najlepiej do tej zieleni, ale nawet połazić pomiędzy kamienicami. Kraków przepiękny, no ale centrum dużo zabytków, no tam się już chodzi pomiędzy tymi kamieniczkami, ale też bardzo ładnie. No tu jest ta przestrzeń, no coś pięknego. Słuchajcie, głowa do góry, kurwa, i trzeba łazić, trzeba wychodzić. Rower albo kurwa na nogach, nie tymi autami kurwa napierdalać, dupy rosną. Lecimy!